Witajcie, kochani. Minęły święta i wyciągamy wnioski. Czy było warto się napracować, przygotowywać, zabiegać o wszystkie potrawy, o wszystkie dania? Czy może warto było iść na dłuższy spacer lub wyjechać na ten weekend do hotelu i tam czekać na to, co nam zafundują? Różnie bywa. Ale najważniejsze w życiu jest, żebyśmy byli świadomi tego, co się dzieje z nami i co się dzieje wokół nas. Kiedy jesteśmy świadomi, możemy wybierać. Wybierać w zgodzie z sobą albo wybierać zgodnie z potrzebami innych. To jest też twój świadomy lub nieświadomy nieraz wybór. O świadomości dzisiaj, bo ona jest najważniejsza, dlatego żebyśmy rozumieli, co się dzieje z nami i co się dzieje wokół nas. Kiedy dopadają nas emocje o niskich wibracjach, kiedy się martwimy lub kiedy narzekamy lub nie podoba nam się to, co się dzieje wokół nas, w polityce, w rządzie, w naszej najbliższej rodzinie, no to jesteśmy w pułapce. Właśnie czego? No właśnie tej manipulacji nami, właśnie tego, że inni wpływają na to, co myślimy, jak myślimy, dokąd zmierzamy, jaki kierunek życia wybieramy. Często nie jesteśmy świadomi tego, że to właśnie media, że to telewizja, program pierwszy lub program któryś tam z kolei ma ten decydujący wpływ na to, jakie są nasze poglądy lub na kogo w przyszłości będziemy głosować. Ale to wszystko nie jest takie ważne, co tam na zewnątrz. Natomiast istotne jest, żebyśmy byli świadomi, co się dzieje w nas. Jakie uczucia nam <clears throat> przewodzą, o czym są nasze myśli, czy jesteśmy w przeszłości, czy w teraźniejszości, czy idziemy do przodu, <clears throat> czy stanęliśmy, <laughs> a jak stanęliśmy, to się cofamy. No i dzisiaj, kiedy tak szybko wszystko się dzieje, kiedy spływają takie, powiedzmy to, kosmiczne energie, kiedy światło schodzi na ziemię, to <clears throat> wszystko nabiera przyspieszenia, tempa. <clears throat> A jeśli staniesz, A jeśli zostaniesz przy swoim przekonaniu lub przy przekonaniu, które mieli twoi rodzice albo dziadkowie, albo w okolicy, czy w systemie, w którym się wychowałeś, to wtedy cofasz się. Wtedy nie podążasz za zmianami. Nie wznosisz się na wyższe poziomy wibracji. I jest ci ciężko. Ja w swojej praktyce spotykam się z różnymi osobami, ale te, które przychodzą z taką nieświadomością, taką nieprzytomnością, taką niewiedzą, <laughs> co od czego zależy, są w najtrudniejszej sytuacji. One myślą, że coś zależy od tego, co na zewnątrz. Od żony, od żony, małżonka, od dzieci, czy od, nie wiem, pracodawcy na przykład, tak? Ale taka prawda nie jest. Prawda jest taka, że wszystko my mamy w sobie. Czyli od nas wszystko zależy, tylko my potrzebujemy tą zmianę zacząć. No i jak ją zacząć? Od poszerzania świadomości. Czyli potrzebujemy czytać, może uczęszczać na różne warsztaty, słuchać osób bardziej doświadczonych od nas lub dojrzalszych, które wraz z wiekiem i własnym osobistym rozwojem mają już ukształtowane poglądy i wiedzą dużo, dużo więcej niż młodzi, wykształceni, biegnący do przodu, nie doceniający jeszcze tego, co w życiu najważniejsze. Bo czasami ta pogoń za sukcesem albo za pieniędzmi lub dużymi pieniędzmi oślepia. Wtedy nie ma światła, wtedy nie ma miłości, jest gonitwa, jest wyścig. A skoro jesteśmy w wyścigu, no to się męczymy. Kiedy biegamy po to, żeby być pierwsi na mecie, To też się ścigamy z innymi, sobą, udowadniamy sobie, że coś potrafimy, że możemy. Tylko warto się zapytać, po co? Po co ci ta wygrana? Po co ci ta rozgrywka? Po co? Co ci to daje? Jakie to wartości wnosi do twojego życia? Kiedy jesteśmy świadomi, kiedy bierzemy udział w zajęciach, w warsztatach, kiedy idziesz na psychoterapię lub na terapię uzależnień, lub chcesz dokonać własnej przemiany poprzez uczestnictwo w twórczym procesie rozwojowym, jakim jest Vedic Art, lub po prostu przychodzisz na ustawienia i tam mierzysz się z czym? No właśnie z prawdą. I powiem wam, że ta prawda nie zawsze się <laughs> osobom uczestniczącym podoba. Zdarza się, że kiedy nie są gotowe na przyjęcie jej, chcą dokonać poprawki u innego terapeuty, który robi ustawienia, lub ma pretensje, czy czuje się zawiedziony. I tu wracamy do oczekiwań. Jeśli idąc na ustawienia oczekujesz, że tu zdarzy się cud, to być może <laughs> jesteś w błędzie. Ten cud będzie działał dla ciebie długoterminowo. Kiedy? A właśnie wtedy, kiedy pozwolisz sobie zobaczyć, co ustawienie pokazało, co reprezentanci mówili lub jak się zachowywali. To jest informacja, z którą ty od tej pory możesz zrobić to, co należy zrobić. Czyli po usłyszeniu, że mąż jest uzależniony, na przykład potrzebujesz podjąć konkretne kroki. Na przykład sprawdzić swój stan konta, zobaczyć, czy z niego nic nie ubywa, no bo przy hazardzie różnie to może być. No i wtedy dopiero wiesz, że jest temat, którym trzeba się zająć, że trzeba odpiąć te wzorce, że trzeba skonfrontować się z mężem czy żoną, że trzeba wykonać konkretny ruch, bo ustawienie pokazało prawdę.
Ale dalsza część należy do ciebie. Kiedy przychodzisz do mnie, to wiedz, że tą prawdę zobaczysz w gestach, słowach, spojrzeniu innych uczestników i poczujesz emocje w sobie. Być może będziesz płakać, być może będziesz przerażony czy przerażona tym faktem, ale jednak to jest zawsze dla ciebie korzystne. I na koniec, kochani, opowiem wam o moim wieloletnim, dawnym doświadczeniu, kiedy uczyłam się Berta Hellingera w jego mistrzowskiej szkole ustawień. W Polsce prowadził ją jeden, jedyny raz. To doświadczałam różnych wglądów. Dotykało mnie wiele ustawień innych osób. Czułam, że ta przemiana następuje wraz z każdym procesem, który oglądałam, który dotyczył innych osób. Ale były tam historie, które mnie poruszały, moje serce, moją duszę. To znaczy, że to był mój kawałek. I dzięki ustawieniu innej osoby mogłam dokonać własnej, osobistej przemiany. I wtedy, to było kilkanaście lat temu, borykałam się z tematem, no nazwijmy to reumatyzmu. Czułam ból w rękach, właściwie w całym ciele, a za kilka miesięcy wybierałam się na pielgrzymkę do El Camino, gdzie zamierzałam przejść 800, ponad 800 kilometrów, no i to rzeczywiście się stało. Ale póki co byłam na ustawieniach i podeszłam w przerwie do Hellingera, prosząc go o to, żeby zrobił takie ustawienie na temat reumatyzmu właśnie. Co takiego może być w człowieku, jakie mogą być przyczyny, jak on to widzi, że to mnie nie odpuszcza, mimo że robię wszystko, do czego doszłam w swojej świadomości i w swojej praktyce, w pracy nad sobą. Ale Hellinger popatrzył na mnie uważnie i powiedział nie. Jak to nie? Aż mnie to cofnęło, uwierzcie mi, do tyłu. I on, widząc tą moją postawę, zapytał, a czy chcesz wiedzieć, dlaczego nie? No, ja odpowiedziałam oczywiście, że chcę wiedzieć.
Bo ty nie chcesz być zdrowa, odpowiedział. Jak to? Przecież po to przychodzę do ciebie i proszę, żeby właśnie wyzdrowieć. A Hellinger znów powiedział jedno krótkie i zdecydowane słowo nie. Bo jak tutaj szłaś, to uśmiechałaś się do mnie. I stąd wiem, że nie chcesz być zdrowa. Ukłoniłam się nisko, podziękowałam i wracając na swoje miejsce, na koniec sali, tam gdzie je zajmowałam, i już wiedziałam, że on ma rację. I właściwie to było moje całe ustawienie. Tam już nic więcej dodać. Tylko fakt uświadomienia i zrozumienia tego, że korzyści z tej choroby są większe niż samo chorowanie, niż ból, niż doświadczanie, spowodowało, <laughs> że po kilku miesiącach poszłam na tą pielgrzymkę. Mogłam już przejść ponad 800 kilometrów, dźwigać plecak, chować się przed słońcem, doświadczać trudów i ciężarów <laughs> tego wysiłku. Ale ja coś zrobiłam, rozumiecie? Ja zrobiłam. A kropkę nad i postawiłam właśnie na tej pielgrzymce. A szłam w lipcu 2006 czy 2007 roku, już nie pamiętam. I <laughs> przez Hiszpanię, rozumiecie? Więc był upał, żar. A ja miałam rękawiczki, dwie pary, jedna na drugiej. I do skafandra wkładałam do kieszeni ręce, bo było mi zimno i ręce mnie bolały. Ale pewnego dnia zostawiłam je. I od tego momentu wróciłam do zdrowia. I to był proces.
Musimy być tego świadomi, że każda terapia, każde zajęcia, do których przystępujesz, muszą mieć ciąg dalszy, który w 100% zależy od ciebie. Bo żaden terapeuta, żadna osoba, która prowadzi ustawienia, nie zrobi niczego za ciebie. Ona cię prowadzi, ona wspiera, ona nadaje kierunek, uświadamia. A im wyższa świadomość, tym większy zakres możliwości dla ciebie. Dlatego zastanów się nad tym, co powiedziałam. A jeśli jesteś gotowy, gotowa na zmianę, na zobaczenie prawdy, to zapraszam cię. Już za 2 tygodnie, 22 kwietnia tego roku, na ustawienia do Jachranki. Dzięki za uwagę.